Ja powinnam teraz zrobić tak sobie ten karton w tle, wiecie, niektórzy mają klapsa czy ten taki złoty guzik z YouTube'a, <laughs> ja sobie postawię karton po torebce. No i... Hello! Hello! Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Mam dzisiaj dla Was najbardziej wyczekiwany przeze mnie film na tym kanale od kiedy ten kanał prowadzę. Wiem, że ostatnio zaspokoiłam Wasze potrzeby na filmik, który chcieliście zobaczyć, czyli był filmik o odchudzaniu, a teraz będzie filmik, który dla mnie będzie po prostu stuprocentową, czystą przyjemnością, czyli otworzymy sobie zawartość tego oto kartonu, w którym, jak wiecie po tytule, jak wiecie z mojego Instastory, jest nic innego jak moja wymarzona torebka, o której marzę tak naprawdę od dekady. Tak, spokojnie od 10 lat miałam na tą torebkę ochotę. Żałuję, że nie kupiłam jej wcześniej z tego względu, że cena regularnie idzie w górę, więc tak, zanim otworzę, chcę Wam powiedzieć, dlaczego akurat w tym momencie się na nią zdecydowałam. Po pierwsze, miałam już odłożoną kwotę, bo tak na tą torebkę odkładałam od jakiegoś czasu i stwierdziłam, że okej, mam pieniądze, kupuję, bo za chwilę pewnie zepsuje się pralka, lodówka lub po prostu wpadnie nam jakiś duży wydatek i znowu te pieniądze się rozpuszczą na coś innego, więc był hajs, więc poczyniłam zakup. Zakup był trochę skomplikowany z tego względu, że ja nie chciałam poświęcać dnia, podróżować, wycieczkować się specjalnie po torebkę, ponieważ w UK to jest taki żal dla mnie, że 4 miejsca właśnie, 4 sklepy, butiki, po prostu miejsca, gdzie torebki są dostępne, są w Londynie. Ja do Londynu jeździć nie lubię, jadę jeśli muszę, tam jest zbyt dużo ludzi, przytłacza mnie to, wysysa to moją energię, to miasto wysysa moją energię, więc ja tam po prostu nie lubię jeździć. Kolejny sklep, <laughs> kolejny tak naprawdę inna opcja, że tak powiem, kupienia tej torebki stacjonarnie to było Birmingham, ponieważ Birmingham jest właśnie w centrum handlowym również Louis Vuitton, ale tamtej torebki nie było, bo zadzwoniłam na infolinię, zapytałam się, czy torebka jest, okazało się, że nie ma, jest jedynie w Londynie. I był też taki moment, jak wiecie, no, z mojego Instastory, że tej torebki przez chwilę nawet nie było przez internet, w sensie nie było jej online dostępnej. Jedynie była chyba dostępna w Stanach, ale cło nie. Po prostu chciałam <laughs> zamówić ją z Europy. I 2 dni chyba było tak, że kiedy zdecydowałam się na torebkę, wchodzę na stronę, patrzę, niedostępna. No i wylałam swoje żale na Instastory i później na drugi dzień kilka z Was mi dało znać, że ta torebka jest, bo razem ze mną śledziłyście <laughs> jej dostępność. I jakie było moje zdziwienie w momencie, kiedy ja już torebkę miałam w koszyku i tak dalej, wybrałam opcję dostawy i okazało się, że płatność nie przechodzi. Tak sobie myślę, o co chodzi. Tak chyba 3 lub 4 razy próbowałam tą torebkę kupić, za każdym razem była, że tak powiem, transakcja odrzucana, więc próbowałam przez PayPal, było to samo. Nie wiedziałam, o co chodzi, zadzwoniłam na infolinię, no i pani mi powiedziała, że ponieważ mam kartę debetową, nie kredytową, to nie mogę kupić przez internet tej torebki.
Karta nie działała, PayPal nie działał, ponieważ był podpięty do tej samej karty, więc kupując przez internet należy mieć kartę kredytową, nie debetową. No i ja mówię, no to co ja mam zrobić? Mówię, na tej torebce mi naprawdę zależy, ale można złożyć zamówienie nie online, tylko przez telefon i przez telefon podajecie właśnie dane swojej karty i w ten sposób płatność jest, że tak powiem, przechodzi. I tak to trwało kilka godzin, kupowanie mojej wymarzonej torebki. I właśnie pod koniec rozmowy na infolinii bardzo miły pan, w ogóle obsługa tam jest mega miła, bo kilka razy z różnymi osobami rozmawiałam. Pan mówi, że wszystko jest ok, tu jest numer jakby zamówienia, ale bank odrzuca płatność, ponieważ jest to wysoka kwota i muszę się skontaktować ze swoim bankiem. To była sobota pomiędzy moim makijażem ślubnym a warsztatami indywidualnymi, o które jechałam dosłownie za godzinę, więc zadzwoniliśmy do banku, powiedziałam, o co chodzi. I minęło kolejne pół godziny, zanim się dodzwoniłam, dogadałam i tak dalej, więc <laughs> zamówiłam w sobotę po południu torebkę z opcją dostawy 2 dni, bo już stwierdziłam, że nie będę czekała 3 do 5 dni, bo 3 do 5 dni dostawa była darmowa lub można było odebrać torebkę w dowolnym sklepie, ale tak jak mówiłam, nie chciałam robić sobie wycieczki po torebkę, nie chciałam po prostu tracić czasu, ani dnia, benzyny, biletów na pociąg i tak dalej, po prostu chciałam, żeby ona przyszła mi do domu, nie chciałam podróżować po nią, więc przyszła, była wysłana wczoraj, czyli w poniedziałek o godzinie 16, chyba przed 17 była wysłana z Francji, także to jest Paryżanka oczywiście i dzisiaj o godzinie chyba 9, 9:30 była już u mnie, więc ekspresowo za pośrednictwem kuriera UPC. No i przyszła właśnie w takim kartonie i myślę, że to jest dobre rozwiązanie z tego względu, że osoby, które przerzucają tą paczkę z miejsca na miejsce, nie wiedzą, co jest w środku. Paczka jest dosyć ciężka, także już zacznę ją otwierać. Oczywiście wiem, jak torebka wygląda i tak dalej, ale ostatni raz mierzyłam ją rok temu w lutym. Byłam z Klaudią w Londynie. Wow, czekajcie, patrzcie, jak to jest zapakowane. I powiem wam jeszcze tak. Nie piszcie, że nie warto, że drogo, że wy byście tyle nie wydały. Ja wam powiem tak, te pieniądze i tak przejecie, a tak to przynajmniej macie torebkę. Jeśli, wiecie, rachunki zapłacone, lodówka pełna, pieniądze odłożone, trzeba kupić, więc tak to przychodzi. O, proszę bardzo. I'm so excited! Oh my god, oh my god, oh my god! <laughs> Także czekajcie, bo to ciężkie. O, oczywiście sobie karton zostawiam, nie? Jak to się mówi, sprzedać na eBayu, tak? Żeby później ten <laughs> zwróciły się koszty. Także jest zapakowane w ten sposób. To już są te nowe pudełka. Mój portfel też miałam zapakowany właśnie w te takie nowe, bardziej pomarańczowe pudełka. Pod koniec filmu pokażę Wam też, jak wygląda mój portfel po 2 latach, bo teraz będą 2 lata, od kiedy go mam. Bo portfel na 30 właśnie sobie kupiłam od Andrzeja w ramach prezentu, także Tutaj mamy jeszcze rachunek, z tego co pamiętam, przynajmniej powinien być, taka jakby imienna karta. Cena aktualnie 920 funtów za model MM. Także tutaj mamy ewentualnie formę do zwrotu, rachunek i tutaj jeszcze mamy podziękowanie za zakup. To sobie wszystko oczywiście zostawiam. Święta nadeszły w sierpniu. Dobra, otwórzmy naszą torebunię. Także przychodzi jeszcze tutaj w tym pokrowcu przeciwkurzowym. Proszę bardzo. Ja powinnam teraz zrobić tak sobie ten karton w tle, wiecie, niektórzy mają klapsa czy ten taki złoty guzik z YouTube'a. Ja sobie postawię karton po torebce. No i już otwórzmy ją razem. Ale pachnie. Hello! Hello! Boże, jaka ona jest piękna! Ale pachnie. Pachnie, czuć hajs. Tak co, ale czuć hajs. Także już sobie tutaj ją... <laughs> Boże, jaka jesteś piękna. <laughs> O, tyle na ciebie czekałam. Także mamy. Jak widzicie, to jest ta wersja szachownica. Ja tak na to mówię, to nie jest logo. Nie chciałam, że tak powiem, na całej torebce świecić tym logiem. Uważam, że ta jest trochę taka mniej rzucająca się w oczy. No i oczywiście wybrałam z czerwonym środkiem. Chciałam po jakimś takim kolorze coś cudownego. No i tutaj mamy oczywiście jeszcze dodatkowo dołączoną tą taką taśkę, jak ja to mówię, która też jest dosyć pojemna. Tak wygląda w środku. Tutaj mamy jeszcze jakąś karteczkę. Tu sobie też zostawię gdzieś z boku. Ta lampa już mnie tak oślepia, że ledwo widzę tą torebkę. No i mamy ją. Wiecie, jak ona się będzie nazywała? Ja widziałam, jak ją nazwę, bo u mnie większość takich droższych rzeczy ma swoje imiona i ona się będzie nazywała Ceratka, ponieważ kilka razy od moich koleżanek usłyszałam właśnie, że to są takie ceratki i tak dalej, ale ja jestem przeszczęśliwa, bardzo mi się ta torebka podoba, no i na pewno ją doskonale znacie. To nie jest nic nowego, na ulicach jest tych torebek pełno i ją wiem, że tak sobie też niektóre dziewczyny, że tak powiem, zmieniają jej kształt. Mi się osobiście ten kształt nie podoba. I myślałam, że ona do mnie przyjdzie na początku, to będzie taka dosyć taka plastikowa, taka sztywna, a wcale nie jest. Taka wygląda, że była trochę noszona. Ale tak pachnie. Oh my god, będzie musiała się trochę przewietrzyć, bo ten zapach jest mega, mega intensywny. Więc tak, spełniłam swoje marzenie. Mam swojego własnego Louisa, Boże, jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa. Wow, czekajcie, jak to dać te sznurki w dół? Nie chcę, żeby mi to tak dyndało, ale za chwilę sobie to jakoś ogarnę. Wiem, że dziewczyny pokazują też, jak te torebki wyglądają przy sylwetce, więc ja Wam to również pokażę. Ja mam 1,71 m wzrostu i ta torebka wygląda tak przy mnie. Oczywiście mam spodenki, bluzkę włożoną do środka, ale tak to wygląda. Myślę, że to jest taki rozmiar w sam raz. Jeszcze będzie wypakowana, tutaj w środku będzie wyglądała jeszcze, jeszcze lepiej. Także tak to, kochani, wygląda. I pomyślałam, że było ciekawie. Chcę Wam pokazać, jak ona wygląda w porównaniu do takiego innego shopera, którego mam. I powiem Wam, że rozmiarowo, że tak powiem, wydaje mi się bardzo podobne. To jest oczywiście torebka z Korsa, którą lubię. I powiem Wam, że ten Kors jest cięższy, no też ma więcej tutaj w środku materiału, przegródek i tak dalej. Także tej torebki zbyt często nie noszę właśnie ze względu na jej gabaryty, bo im więcej tutaj napakuję, to ona po prostu waży tonę, ale w razie czego mam dwa szopery w różnych odcieniach, mam coś ciemnego oraz jasnego. Że tak powiem, objętościowo są podobne, jak widzicie. Nie wiem, czy tego Korsa jeszcze można dostać, ja go kupowałam na stronie TK Maxa, ale jestem ogólnie bardzo zadowolona. To jest taki różo-nude, bardzo dobra jakość, bardzo dobre wykonanie. I muszę Wam powiedzieć, że no cieszę się, cieszę się. Już sobie tutaj za chwilę tą torebkę zapakuję, bo jutro mam bardzo ważny, intensywny dzień, bo jadę na sesję zdjęciową i też na pewno tą torebkę z sobą wezmę, bo będzie mi po prostu wygodnie, także tak. Wow. Ale mi się podoba. No nie wierzę, czy się wierzę, bo już do mnie szła od soboty, ale to jest takie... O, w końcu mam. W końcu mam. Zawsze chciałam, w końcu mam. Ale jestem ciekawa, jaka jest taka wasza wymarzona torebka, którą albo już sobie kupiłyście, albo na którą odkładacie, albo której zakup planujecie, lub kupiłybyście ją sobie, gdybyście wygrały, nie wiem, w lotka, w zdrapkę i tak dalej. I chcę wam pokazać właśnie, jak wygląda portfel, też wam go podlinkuję w opisie na dole. Ten portfel mam od 2 lat i tutaj już widzę takie małe uszkodzenie na nim, mianowicie na bokach, że tak powiem, tutaj w tym miejscu on się troszkę, czekajcie, fokus, o, on się tutaj troszkę przetarł, o, i tak samo z tej strony. Ja, ponieważ nie mam gdzie stacjonarnie właśnie dostępu do sklepów i tak dalej, nie chcę się też tego portfela odsyłać, to zostawiam to tak, jak jest.
W październiku będę w Warszawie i wtedy wejdę do butiku i zapytam się właśnie, jakby wyglądało ewentualne naprawienie, wymiana i tak dalej. Też muszę się zorientować, chyba że Wy coś wymieniałyście, to dajcie znać. Mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, ale chciałabym, żeby to jednak wyglądało idealnie przez cały czas. Ogólnie jestem mega zadowolona. Nie znam drugich tak fajnych zamków jak zamki właśnie w tych portfelach. To po prostu sunie i jest mega praktyczny. Ja od kiedy mam ten mały portfel nie potrzebuję nic większego. Tutaj wchodzą moje wizytówki, moje karty, gotówka, drobne pieniądze, wszystko tutaj mam, wszystko mi się tutaj mieści, nie noszę też za dużo, kiedyś nosiłam taki ogromny portfel, teraz jest mi absolutnie niepotrzebny, więc ogólnie mówiąc bardzo polecam, jestem zadowolona i Wam podlinkuję w opisie na dole, ale na pewno jak będę w Warszawie, to wybiorę się do butiku, tak, stacjonarnie i wbiję tutaj swoje inicjały, bo chcę, żeby ta torebka była personalizowana, będę ją nosiła całe życie i niektórzy mówią, że to jest inwestycja. Ja nie zamierzam tej torebki absolutnie sprzedawać. Ona po prostu będzie się pięknie starzała razem ze mną, także jestem przeszczęśliwa. I tak może przy okazji, jak już mówimy o torebkach, mam też tutaj z boku moją torebkę, którą kupiłam w Dzień Kobiet dokładnie, czyli w marcu. I jest to torebka od Sabriny Pilewicz, też Wam ją podlinkuję w opisie na dole. I to jest również rewelacyjna torebka. Kosztowała 800 albo 900 zł plus stówkę za wysyłkę, za kuriera. I uważam również, że to są również rewelacyjne torebki, też są podobne, większe modele, więc jeśli macie ochotę na polską markę, która robi rewelacyjne torebki, to uważam, że Sabrina Pilewicz to jest właśnie ta marka, do której należy się udać. Uważam, że są rewelacyjne jakościowo produkty i to na pewno nie jest moja ostatnia torebka właśnie od Sabriny. Ja ją noszę jako crossbody na co dzień, na imprezy, po prostu to jest dla mnie torebka idealna, taka mniejsza, a to będzie mój idealny, większy shopper, ponieważ wiadomo, że do pracy nie zawsze będę potrzebowała tak dużą torebkę, a tutaj zmieszczę wszystko, co jest mi potrzebne. Nic się nie zniszczyło, noszę ją na co dzień i tak dalej. Tutaj w środku jest w miarę pusto, bo wyciągałam wczoraj rzeczy ze środka, ale jest dużo kieszonek, jest oddzielny film zresztą, gdzie Wam pokazuję tą torebkę z bliska, więc też Wam podlinkuję. Także kochani, to tyle. Tak bardzo torebkowo. Ja jestem przeszczęśliwa, teraz tą torebkę sobie postawię na stole, będę sobie robiła śniadanie i będę na nią patrzyła, no bo po prostu no to jest radość, no to jest radość, to jest szczęście i super, super, nie mogę się doczekać, Andrzej wróci, mu w końcu pokażę moją ceratkę, bo tak właśnie się będzie nazywała ta torebka, bo to jest taka ceratka. Absolutnie nie jest warta swojej ceny, nie jest warta swoich pieniędzy, nie ma zamka, nie ma przegródek w środku, ale marzyłam o niej od 10 lat. Mam, więc teraz sobie należy postawić nowe marzenie, nowy cel, na coś innego zbierać pieniądze. Oczywiście nie zbieram 10 lat pieniędzy na nią, zbierałam, nie wiem, przez, nie wiem, może kilka, kilka miesięcy, także dużo kosztowała, ale było warto. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.